Witam Was ponownie, Wasza Aga, celestoterapeuta holistyczny, doradca życiowy. Dzisiaj nagrań kilka, tym razem z cyklu Konkluzje. <clears throat> I to jest taki kolejny mocny temat, o którym myśmy rozmawiali, o którego poruszenie prosiliście, zwracaliście na to uwagę i też tak poczułam, że do tego będzie fajny transurfing. Dlaczego dzisiaj? Dlaczego na nów? No bo to jeszcze jest ten temat, gdzie mamy stary rok, a już mamy nowy, a jeszcze pewne kwestie zalegają, tak? Mówiliśmy tutaj o tych tak zwanych kontaktach międzyludzkich. I <laughs> witaj, witaj Marcin. I <clears throat> od razu już witam wszystkich tutaj na czacie. I teraz zobaczcie, zadam takie pytanie, z czym Wy się mierzycie w ostatnim czasie i jakie mechanizmy powodują u Was pewnego rodzaju zatrzymania, zahamowania, co powoduje, że przy czymś ślepo trwacie, że pomimo wszystko się męczycie gdzieś na siłę, tak? No i teraz zobaczcie, to jest jeszcze w odniesieniu do tych pytań, które gdzieś tam sobie zadawaliście w filmiku od pełni do nowiu, od nowiu do pełni, w tym wypadku od nowiu do pełni, bo dzisiaj ten nów. Czyli po prostu jak często się zdarza, powtórzę tylko te pytania, że czego nie chcecie puścić, żeby wejść w nowe, albo co starego was trzyma, albo jakie nowe przedsięwzięcia moglibyście podjąć, gdyby nie pewne stereotypy albo matrixowe przekonania. I czego boicie się podjąć? Właśnie, zobaczcie, co jeszcze was <clears throat> trzyma. I to może być bardzo często jeszcze z trybu stereotypów, z trybu wychowania, z trybu religii, z trybu jeszcze takich, można powiedzieć, bardzo mocno wpojonych, matrixowych przekonań i z wielu jeszcze <clears throat> gdzieś tam nieprzepracowanych traum, które po prostu będą Wam gdzieś tam wywalać. No i słuchajcie, <laughs> zadałam to pytanie, na co powinniśmy zwrócić uwagę i wyobraźcie sobie, otwarłam tutaj transurfing na dwóch kwestiach. Poczucie winy i poczucie ważności, tak? Czyli pierwsza, że ktoś jedzie na waszym totalnym poczuciu winy, wywołuje was poczucie winy po to, żeby w jakimś sensie wami manipulować. No i zobaczmy z tym transurfingiem. Nieuchronnie rodzi ono scenariusz ukarania, przy czym bez wiedzy twojej świadomości. Szablon postrzegania świata człowieka jest skonstruowany następująco. Po zbrodni następuje kara. Kiedy tylko zauważyłeś u siebie najmniejsze oznaki poczucia winy. Pamiętajcie, że poczucie winy to jest też brama, którą można się wam, krótko mówiąc, włamać do waszych emocji z plotu i pociągnąć z was energię, tak?
i <clears throat> gdzieś tam Was potem do czegoś wykorzystać. Tak jak często jest tak, że już, no tak to nazwijmy, Wy gdzieś jedziecie, a potem Wasza rodzina jakby robi Wam różnego rodzaju wyrzuty albo nie godzi się z tym, co gdzieś robicie w życiu, co sobą reprezentujecie, nie patrzy na Wasze szczęście, tylko na przykład na Wasze chcenia, tak to nazwijmy, czy jacyś wasi znajomi, także tu sobie to przyszeregujcie. I to jest tak, kiedy tylko zauważyłeś u siebie najmniejsze oznaki poczucia winy, powinieneś natychmiast pozbyć się tego śmiecia, aby nie niszczyć sobie życia. <clears throat> Żyj stosownie do swojego credo i nie będziesz odczuwać żadnej winy. Nikt nie śmie cię potępić. Jeśli ty nie uważasz siebie za winnego, będąc wolnym od poczucia winy, nigdy nie znajdziesz się w sytuacji, że ktoś będzie ci groził tą przemocą. Nie ma winy, nie będzie kary. To jest tak samo, jak ktoś do was mówi, wy się tu imprezujecie, a tam ludzie umierają, albo jakieś porównywanie wielu, wielu kwestii, tak? Nikt się nie patrzy, dlaczego wy jesteście w jakimś miejscu, a dlaczego tamte osoby są w tamtym miejscu. I teraz jeżeli zawsze takie, zobaczcie, zawsze takie jakieś sytuacje są tłumaczące, może tłumaczące, tutaj jeszcze witam koleżanki terapeutki i kolegów, <clears throat> pozdrawiamy. I teraz zobaczcie, to jest tak, że ktoś wam po prostu, no właśnie, trochę się z rytmu wybiłam, ale ktoś wam coś zarzuca i tłumaczy, no ale ja tego nie osiągnąłem, bo ja byłem taki biedny, ja miałem takie czy takie przeżycia, tak? Ale ktoś nie patrzy, że ktoś mógł mieć podobne przeżycia. Słuchajcie, zobaczcie, jak dane roczniki, jakie miały, nazwijmy to, wyzwania, bo nie chcę używać słowa problemów w szkole, jak nas traktowali, jak musieliśmy się gdzieś tam przebijać na jakichś tematach podwórkowych czy tematach sportowych. Kiedy my, słuchajcie, robimy jakieś potem analizy terapeutyczne, to nam w ogóle jakieś takie dziwne rzeczy wywalają z przedszkola <clears throat> w kwestii, kto na przykład kto w co był ubrany na przedstawieniu, jaką grał rolę, kto był gdzieś tam wybierany do jakiejś drużyny z siatkówki, czy tam z piłki nożnej, czy po prostu potem przyszeregowania, jakieś dyskoteki, miłości, kto stał pod ścianą, słuchajcie, takie rzeczy. Potem to wszystko wywala, tak? I potem to może tworzyć jakieś dziwne, niespodziewane, tak to nazwijmy, agresywne zachowania u pewnych osób. I wy jesteście gdzieś w jakimś zakładzie pracy albo w ogóle gdzieś coś, powiedzmy, robicie nawet w jakichś innych miejscach i ktoś patrzy gdzieś tam na was przez swój pryzmat. No ale dobra, <clears throat> teraz trochę dalej pójdę.
Bo akurat mówię, opieramy się dzisiaj o transurfing. Jeśli nie udaje Ci się pozbyć poczucia winy, koniecznie przestań się usprawiedliwiać. I słuchajcie, zobaczcie, że czasem mamy tak, że my automatycznie za wszystko przepraszamy, albo nawet nie chcemy jakichś tematów poruszać, żeby się komuś nie narazić. Wtedy się blokuje tak dość mocno ta nasza czakra serca, przede wszystkim czakra gardła. Ja już nie mówię o splocie, ale z drugiej strony jak znowu wyrzucicie, ośmielicie się odezwać, to też możecie się narazić na jakiś ostracyzm, na coś, ale z drugiej strony czasem no lepiej się, no tak to nazwijmy, nie odzywać. Także tutaj sobie musicie bardzo mocno wypośrodkować, co ma sens, co nie ma. Szczególnie teraz, kiedy tak mocno te energie się zmieniają, kiedy wielu ludzi w ogóle postrzega wszystko inaczej, a raczej często czegoś nie dostrzega, albo nie dostrzega jakiejś oczywistej prawdy, która dla was jest oczywista. I teraz słuchajcie, jeżeli wyczytacie w ogóle jakieś komentarze pod czymkolwiek, to możecie się naprawdę zdziwić, ile jest punktów widzenia, jakie jest takie społeczne postrzeganie, które potem daje pewnego rodzaju społeczne przyzwolenia, ile wynika właśnie z jakiejś manipulacji, ile wynika z wzbudzania w was poczucia winy. I teraz zobaczcie, na jaką to jest skalę bardzo często. Potem, kiedy się budzicie, to już może być za późno. I dobra, teraz ja tylko tak delikatnie nawiążę. Jak wzbudzili w was poczucie litości, ponieważ pewne osoby jeszcze te 4 lat temu, kiedy się zaczął temat na W, <clears throat> że tak powiem, wyjeżdżały ze swojego kraju, tak? Bardzo dużo i tak jak mówimy, różnie ta sytuacja wyglądała w różnych częściach tego kraju. Natomiast tam traktowanie <clears throat> było, delikatnie mówiąc, no takie samo i to jeszcze były tam różne przyzwolenia, potem są przyzwolenia, potem się milczy. Tutaj jeszcze, słuchajcie, wyszedł wczoraj bardzo mocny temat. Ja wiem, że ja teraz tutaj wsadzam kij w mrowisko. Temat polskich, tak nazwijmy, obozów, <clears throat> wiecie jakich, prawda? Czyli znowu mamy te przekłamania, wrzucania i znaczy co, że tak by wyszło na to znowu nasz kraj w jakimś tam sensie ma się tłumaczyć, w sensie no, płacić dalej emerytury wszystkim tym nacjom i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, zobaczcie ile, bo ja już tu nie będę wchodziła w szczegóły, bo sami wiecie, że od lat się płaci, a podwyżka idzie za podwyżką, podatek nowy za nowym podatkiem, bo trzeba na to skądś brać, już nie mówię o innych rzeczach, ale wszystko wychodzi od poczucia winy. I to jest tak samo czasem, jak niektórzy opuszczają dom rodzinny, a potem ta rodzina jedzie na ich poczuciu winy. Po prostu. Ale żeby coś zmienić, sama nic nie robi. I pamiętajcie, że wy za kogoś życia nie przeżyjecie.
I same pieniądze sprawy nie załatwią, bo to jest jakby kolejny temat. Jak ktoś jest wyuczony jakiegoś schematu, ile było różnego rodzaju badań na temat, jak to się mówi, no nazwijmy to żebractwa, tak? Czy <clears throat> zupełnie jakichś takich wyuczonej bezradności, jakichś takich tematów, to już patrzymy pod kątem psychosocjologicznym. No ale dobra, mamy dalej. Nawet jeśli poczucie powinności pozostaje, to wewnętrznie nie powinieneś tego gdzieś tam okazywać. Ale to jest co innego. Poczucie winy jakieś takie skrajne, wywołujące takie poczucie powinności, które jest po prostu chore, które po prostu zakłóca, zaburza bardzo mocno wasze życie i powoduje, że tak naprawdę niszczycie wszystko, co macie na tu i teraz, bo tak mocno patrzycie w przeszłość. I teraz mamy tak. Jednocześnie dusza i umysł będą powoli przywykać do nowego odczucia. Nie usprawiedliwiasz się, czyli w zasadzie tak ma być, a co za tym idzie, po prostu nie istnieje żadna wina z twojej strony. W rezultacie powodów do zadośćuczynienia będzie się pojawiać coraz mniejsza. <clears throat> Tak oto łańcuch sprzężenia zwrotnego, postać zewnętrzna stopniowo doprowadzi do porządku, zawartość wnętrza zniknie poczucie winy, a w ślad za nim odpowiadające mu problemy. Powiem tak, wielu z Was też bardzo ciężko pracuje na to, co ma. Nikt nie widzi gdzieś tam waszego poświęcenia, widzi tylko jakieś tam efekty końcowe, jakieś, tak to nazwijmy, coś wyrwanego z kontekstu, albo osądza was po jakiejś małej, tak można by ująć, wypowiedzi, scenie, no tak to nazwijmy, tak? Także zobaczcie, jak już ta pierwsza brama tutaj się otwiera. Potem mamy drugi temat, to poczucie ważności. No i właśnie, jeżeli wy nie czujecie się dość, że tak powiem, wartościowi, <coughs> przynajmniej jak tutaj wychodzi nam to na terapiach, te wszystkie roczniki, no niestety lata 60., 70., potem jeszcze ciut jeszcze do 80., tak to nazwijmy. Jeszcze był pewien rodzaj trybu nauczania, trybu wychowania. W ogóle my jako Europa Wschodnia, gdzie byliśmy gorsi, i też taki tryb no takiego po prostu innego poczucia, tak? Zresztą pamiętajcie, że tutaj jeszcze jak wrzucimy to zjawisko socjologiczne, jak to mówimy, porównywanie, to się tak nazywa w psychologii społecznej, w dół lub w górę, tak? Wy gdzieś tam O, gdzieś tam mieliście tendencję do tego porównywania się, gdzieś tam ciągłego, porównywanie w dół, czyli powiedzmy do tych gorszych, że gdzieś tam jesteście lepsi od tych gorszych, no ale już tutaj nie chcecie być bliżej tych lepszych, tak? Także różnie tam wyglądały sytuacje. No ale co tutaj nam mówi transurfing o poczuciu ważności? Kiedy człowiek czuje się pod jakimś względem niepełnowartościowy, stara się wszelkimi sposobami zwiększyć swoją wartość. No właśnie, i macie temat zasługiwanie, tak? I tutaj trzeba sobie teraz w tym roku bardzo mocno popatrzeć w lustro i powiedzieć, słuchajcie, ja teraz sobie chcę wykreować coś, tak? Ja zasługuję na lepsze jutro, bo dlaczego ja mam na to nie mieć? Dlaczego mam tego nie mieć? Dlaczego mam tego nie chcieć? Także jeszcze przy tworzeniu waszej mapy skarbów, waszej mapy marzeń, po prostu poczujcie, że wy możecie chcieć, że wolno wam chcieć, tak? Że wy sobie dopuszczacie, że wy się ośmielacie coś chcieć, prawda? Żeby nie było na zasadzie siedź cicho w kącie, nie odzywaj się, to nie dla ciebie, ty jesteś taki, siaki, owaki. Słuchajcie, ile w życiu wy takie coś gdzieś tam słyszeliście, tak? Czy w rodzinie, czy gdzieś, jeżeli ty byłeś porównywany jeszcze z jakimiś tam kuzynami, z rodzeństwem, no to kurczę, weźcie to wszystko, wywalcie, już najwyższy czas, drodzy Państwo. I teraz mamy tak, człowiek, który nie troszczy się o swoją ważność, posiada ją bezwarunkowo. No dobra, czytamy dalej transurfing, bo to czasem trzeba przetłumaczyć. Poczucie własnej wartości to niezwykle podstępny, nadmierny potencjał. Siły równoważące będą robić wszystko, aby zrzucić cię z piedestału. No właśnie, i teraz tak, ktoś gdzieś tam stanie na tym, jak to mówimy, piedestale, zaczyna się coś odzywać. No i tak w tym środowisku ezoterycznym oczywiście, o, on ma ego, on ma coś tam, no i idzie jakiś hejt, prawda? I teraz, no dobra, <clears throat> czym jest jakieś takie poczucie wartości, zdrowe poczucie wartości, a czym jest skrajne ego, tak? Więc umówmy się, wasze poczucie wartości w takim kontekście, że wy coś dopuszczacie na takiej zasadzie, że nie jesteście bezkrytyczni, że bierzecie pod uwagę pewne zmienne, możecie brać pod uwagę czyjeś zdanie, tak? I to jest takie na takiej zasadzie, a powiedzmy sobie prosto <laughs> tutaj ego, czyli takie ostateczne, niepodważalne, jestem najlepszy, nikt mi nie dorównuje, jestem jedyną słuszną racją i jednostką. No halo, to jakby sobie porównanie zróbcie i zobaczcie tutaj na niektóre osoby, które was, że tak powiem, otaczają. I pozwólcie sobie na tą własną pewność, poczucie wartości, tak? Ale nie bezkrytyczną, ale też nie bójcie się tego, że ktoś wam tu zaraz będzie, o, bo wy jesteście tacy siacy, prawda?
Także słuchajcie, żeby potem nie wzbudził was tego poczucia winy. Zobaczcie, z jakiegoś powodu, tak się śmieję w tym transurfingu, tutaj te wartości jedna są koło drugiej. No i teraz mamy właśnie dążenie do umocnienia swojej pozycji, podkreślanie zalet. To jest takie stwierdzenie, że to iluzja, pogoń za odbiciem po zwierciadlanym kręgu, ale jak przekonać siebie do tego, że jesteście wartymi? No właśnie, i to ciągłe sprzężenie zwrotne, konsekwencja, likwidacja przyczyny, tak to nazwijmy. Po prostu powiem Wam tak, róbcie swoje. Można powiedzieć, historia Was osądzi, historia Was oceni. I znowu wracamy do słowa ocena, nie oceniam. No nie, no halo. Właśnie, bo tutaj znowu było pytanie, czy w tej ezoteryce, w rozwoju duchowym, czy my oceniamy. Słuchajcie, ocena jest po to, żeby mieć jakiś rodzaj porównania, żeby mieć jakiś poziom wyjścia z czegoś do czegoś, prawda? Czyli to nie jest ocena w sensie osąd, w sensie od razu skazujemy na szubienicę, tak? Czy tutaj już od razu gdzieś tam kategoryzujemy, wrzucamy kogoś w jakiś tam schemat czy szufladkę, tylko robimy po prostu analizę, wypowiadamy się na jakiś temat i teraz patrzymy, czy chcemy iść za tą wartością, czy chcemy za tym podążać, czy raczej zostać tak bardziej właśnie z boku, jeszcze na przykład w roli obserwatora. Także moi Państwo drodzy, temat poczucie winy, poczucie ważności, to tak żeśmy delikatnie dzisiaj, że tak powiem po krakowsku, <laughs> poruszyli, naruszyli. I słuchajcie, to są naprawdę takie rozszerzenia, to nam też wychodzą, jak robimy takie, nazwijmy to, elementarne ustawienia, kiedy wy możecie właśnie poczuć na naszych warsztatach, gdzie coś leży, gdzie coś wychodzi. Potem jak mocno to przekładacie na wasze związki, na wasze relacje z ludźmi. I dlatego słuchajcie, to jest tak, teraz jest właśnie czasem ten czas tej takiej bezkrytycznej oceny. Także nie bierzcie czegoś do siebie. Jest tak, że po prostu ludzie mają jakieś takie mocne transformacje, tak? I to się z tym łączy, że nagle po prostu ktoś was wyrzuca ze znajomych, ktoś nagle nie chce z wami kontaktu, ktoś potrzebuje jakiegoś czasu na przemyślenie. Okej, dajcie mu ten czas, niech on sobie to przemyśli, niech on zostanie w jakichś tam swoich trybach.
I po prostu gdzieś tam, no nazwijmy to, przepracuje. Po prostu dajcie sobie czas, nawet pauzy, bo jeżeli wy macie z kimś spędzać czas, kłócić się, wyzywać, że tak powiem, naruszać tak zwaną równowagę energetyczną, waszą higienę eteryczną, bo każda awantura wchodzi w wasze sprzęty w domu, w waszą przestrzeń, rozwibrowuje wasze ciało, wasze czakry. <clears throat> To po prostu jeżeli wy macie jechać gdzieś do jakiejś rodziny i się męczyć, czy do jakichś znajomych, czy chodzić na jakieś spotkania klasowe, które mijają się z celem, no to sobie po prostu tego oszczędźcie. <clears throat> Także przyjdzie czas na to, co trzeba. I pamiętajcie, że zawsze jak się Wam też ten schemat ludzi wymienia, no bo dobra, wiadomo, są jakieś dylematy, problemy, tak jak robimy mediacje małżeńskie, partnerskie czy inne, czy tam między dziećmi a rodzicami, no to czy jakimiś tam wspólnikami, no to okej, no to warto rozmawiać, tak? Ale jeżeli nie ma jakby totalnej korelacji i jakieś wasze poglądy się totalnie rozmijają, idą w innych kierunkach, to po prostu nie traćcie czasu, bo to się mija z celem. I to się dalece mija z celem. Bo wy stracicie swoją energię, ta osoba też. Zróbcie sobie pauzę i na przykład afirmujcie, żeby ta osoba dostrzegła prawdę, żeby dostrzegła coś, jak to jest, żeby po prostu mogło się coś zmienić na waszą korzyść, bo po prostu tyle możecie. Także moi drodzy, trzymajcie się, też pamiętajcie właśnie o szacunku do siebie i jak to się mówi, do waszych bliskich, ale też pamiętajcie, jeżeli ktoś nie ma dla was szacunku, dla waszych doznań, dla waszych marzeń, dla waszych realizacji różnego rodzaju, to wy nie jesteście zobligowani, zobowiązani, no jakby to powiedzieć, darzyć szacunkiem jakimś specjalnym osoby, które was, no tak to nazwijmy, gnoją, lekceważą, poniżają, a wymagają od was czegoś z racji statusu, bo na przykład są waszą rodziną, z racji statusu, bo są waszym szefem i tak dalej. Także to już jest jakby trochę inny czas. Dobra, zaraz ktoś powiecie, że nawołuję do buntu i w ogóle. <laughs> Trzymajcie się. I po prostu poczujcie z głębi duszy, co jest czym i co tak naprawdę wam robi niezgoda.